Pijacka jazda w walentynki, kierowca miał dwa i pół promila. pięćdziesięcioośmioletni mężczyzna z powiatu tarnowskiego zakończył swoją podróż w polu ornym. Kierował Audi, mając w organizmie ponad dwa i pół promila alkoholu. W walentynkowe popołudnie policjanci z Ciężkowic otrzymali informację, że drogą gminną w Kąśnej jedzie kierowca Audi, który ma problemy z utrzymaniem toru jazdy. Świadek podejrzewał, że kierujący może być pod wpływem alkoholu. Na potwierdzenie nie trzeba było długo czekać. Na jednym ze skrzyżowań Audi nie zmieściło się na drodze i kierowca zaparkował w polu ornym. Podejrzenie o kierowaniu w stanie nietrzeźwości potwierdzili policjanci z komisariatu w Ciężkowicach. Mężczyzna, pięćdziesięcioośmioletni mieszkaniec powiatu tarnowskiego, wsiadł za kierownicę, mając w organizmie ponad dwa i pół promila alkoholu. Został on przekazany rodzinie wraz z samochodem. To jednak nie koniec jego kłopotów. Policjanci z Ciężkowic wszczęli postępowanie za prowadzenie w stanie nietrzeźwości pojazdu mechanicznego, za co grozi mężczyźnie kara do dwóch lat pozbawienia wolności, trzyletni zakaz prowadzenia pojazdów oraz wysoka grzywna.